Mój bracie, moja siostro, czy kiedykolwiek czuliście się otoczeni, prześladowani lub skrzywdzeni? Czy miałeś kiedyś chwilę, kiedy miałeś wrażenie, że siły pokojowe powstały, by spróbować cię pokonać? Jeśli tak, ta modlitwa jest dla ciebie. Słowo Boże uczy nas w Psalmie siedemnaście, że Pan jest naszym obrońcą. On nas strzeże, uwalnia z pułapek wroga i pokonuje wszystkie przeciwne siły, które próbują powstać przeciwko nam. Być może stoisz przed wyzwaniami, których nikt nie widzi, walkami duchowymi, ludźmi, którzy spiskują przeciwko tobie, trudnościami, które próbują cię powstrzymać. Ale dzisiaj w imieniu Jezusa módlmy się wspólnie, aby wszelkie złe uczynki zostały przełamane, a nad waszym życiem objęła Boża ochrona. Nie zostawiajcie więc tego filmu bez wysłuchania tej modlitwy do końca. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i udostępnij tę modlitwę komuś, kto jej potrzebuje. A teraz zamknij oczy, otwórz serce i razem wołajmy do Pana. Panie, mój Boże i mój Ojcze, stoję przed Tobą, bo wiem, że jesteś moją ucieczką, moją twierdzą i moim zbawieniem. Spójrz na mnie teraz i zobacz wszystkie bitwy, które stoczyłem. Walki, o których często nikt nie wie, ale które widzi Pan. Ojcze, potrzebuję Twojego wybawienia, Twojej potężnej ręki nad moim życiem. Bo bez Ciebie jestem niczym, ale z Tobą jestem więcej niż zwycięzcą. Panie, są chwile, kiedy czuję się otoczony. Przychodzą uciski, trudności próbują mnie udusić. Wierzę jednak, Ojcze, że Pan strzeże mnie jak źrenicy oka Twojego. Nic nie może mnie dosięgnąć bez Twojego pozwolenia. I wszelkie sidła zastawione na mnie zostaną rozbite.
bo Pan jest tym, który toczy moje bitwy. Ojcze, jest wielu, którzy modlą się teraz ze mną i czują się prześladowani. W pracy, w domu, wśród przyjaciół czy rodziny. Ale proszę Cię, Panie, bądź tarczą, która nas chroni. Niech każde słowo oszczerstwa, każda zazdrość, każdy ukryty plan wroga bądź teraz zniszczony mocą imienia Jezus, bo Pan chroni nas od wszelkiego zła. Panie, są tacy, którzy spotykają się z niesprawiedliwością. Zostali zdradzeni, upokorzeni, oszukani i noszą ból w swoich sercach. Ale Twoje słowo uczy nas, że Pan jest Bogiem sprawiedliwości. Zatem, Ojcze, podnieś swoją potężną rękę nad tą sytuacją. Wyprowadź prawdę na światło dzienne, przywróć honor swoim dzieciom. I pokazuje, że Pan zawsze wymierza sprawiedliwość sprawiedliwym. Ojcze, wielu jest duchowo zmęczonych. Próbują nie ustępować, ale walki są intensywne. Wróg próbuje cię zniechęcić. Chce, abyś stracił wiarę. Ale teraz ogłaszam, duchowa odnowa tych żyć. Panie, wzmocnij słabych, podnieś upadłych i napełnia każde serce nową nadzieją. Są domy, które potrzebują Twojej pomocy, Ojcze. Rozbite rodziny, wstrząśnięte małżeństwa, zbuntowane dzieci. Ale Pan jest Bogiem odnowienia. Dotknij teraz każdego domu, przynieś jedność, przynieś pokój, przynieś miłość. Niech każde dzieło ciemności spadnie teraz na ziemię. I niech nadejdzie nowy czas zwycięstwa nad tymi domami. Panie, są ludzie, którzy zmagają się ze strachem i niepokojem. Przyszłość wydaje się niepewna, w głowie dominują zmartwienia. Ale Twoje słowo uczy nas, że Pan się nami opiekuje. Ojcze, uspokój to serce, przynieś pokój, przynieś bezpieczeństwo. Niech wszelki strach zostanie teraz odrzucony.
I niech wiara wzrasta w każdym. Boże, modlę się także za tych, którzy borykają się z trudnościami finansowymi, którzy stracili interesy i nie wiedzą, jak opłacić swoje rachunki. Panie, Ty jesteś Jehowa Jireh, Bóg zaopatrzenia. Otwórz drzwi, daj możliwości, zaskocz swoje dzieci. Niech zobaczą Twoje nadprzyrodzone działanie. I świadczcie, że Pan jest wierny i zaspokoi każdą potrzebę. Ojcze, są tacy, którzy cierpią na choroby, czy to w ciele, umyśle czy duszy. Ale Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia. Teraz wołam o Twoje dotknięcie, Panie. Niech znikną wszelkie choroby, niech ustąpi wszelki ból. I niech zdrowie zostanie przywrócone w imię Jezusa. Panie, są ludzie zmęczeni życiem, którzy myślą o poddaniu się, którzy czują, że nie ma wyjścia. Ale Ojcze, Ty jesteś Bogiem nadziei. Dotknij teraz tych serc, odnów siły. Pokazuję, że jest cel, że jest przyszłość. I że Pan ma dla każdego z nich doskonały plan. Ojcze, dziękuję Ci, bo wiem, że jesteś już usatysfakcjonowany. Wiem, że drzwi się otwierają, że dzieją się cuda. Jakie łańcuchy się zrywają, jakie ścieżki prostują. Dziękujemy Ci, Panie, bo w Tobie mamy gwarancję zwycięstwa. Niech każdy, kto usłyszał tę modlitwę, odczuje teraz Twoją obecność. I odejdź stąd odnowiony, wzmocniony i pełen Twojego pokoju. Amen. Mój bracie, moja siostro, Bóg wysłuchał tej modlitwy. Jeśli dotarłeś tak daleko, wiedz, że Pan jest już zadowolony na Twoją korzyść. Wszystko, co wydawało się niemożliwe, wszystko, co utknęło, Pan już działa, aby dać Ci zwycięstwo. Wierzcie, ufajcie i trwajcie niezachwianie w obecności Boga, ponieważ On jest wierny i nigdy nie zawodzi. Nie zatrzymuj tej modlitwy tylko dla siebie. Podziel się z kimś, kto potrzebuje usłyszeć to słowo.
Subskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać potężne modlitwy i zostaw swoją prośbę modlitewną w komentarzach. Będę się za Tobą wstawiać. Niech Bóg was potężnie błogosławi. Amen.